W dzisiejszym odcinku zobaczycie: Miasto przyszłości. Shenzhen wprowadza bezzałogowe taksówki. Banki pod lupą sztucznej inteligencji. Nadchodzi era regulowanego algorytmu. Sztuczna inteligencja na froncie Pacyfiku. Pentagon buduje cyfrową tarczę obronną. Rewolucja w muzyce. Sztuczna inteligencja legalnie komponuje z Universal Music. Sztuczna inteligencja ratuje planetę. A I zmniejsza zużycie energii nawet o połowę. Miasto przyszłości. Shenzhen wprowadza bezzałogowe taksówki. W chińskim Shenzhen właśnie wydarzyło się coś, co jeszcze kilka lat temu brzmiało jak fragment filmu science fiction. Władze miasta wydały zgodę na w pełni autonomiczne taksówki, które będą wozić pasażerów po ulicach bez żadnego kierowcy za kierownicą. To pierwszy taki projekt w Chinach, który obejmuje całe duże miasto, a nie tylko testowe strefy czy zamknięte trasy. Za rewolucją stoi firma Pony kropka A I, jeden z liderów technologii autonomicznej jazdy, który od lat współpracuje z gigantami takimi jak Toyota czy Baidu. Teraz wchodzi w nową fazę komercyjnej eksploatacji robotaksówek, które samodzielnie poruszają się po miejskim ruchu, reagują na pieszych, światła i sytuacje drogowe dokładnie tak, jak ludzki kierowca. Shenzhen to miasto symboliczne, serce chińskiej innowacji, miejsce, w którym rodziły się takie firmy jak Huawei, Tencent czy D J I. Wprowadzenie tam bezzałogowych taksówek to nie tylko technologiczny krok naprzód, ale też jasny sygnał, że Chiny chcą być globalnym liderem w dziedzinie sztucznej inteligencji i autonomicznego transportu. Według doniesień lokalnych mediów pojazdy Pony kropka A I mają obsługiwać zarówno centra biznesowe, jak i dzielnice mieszkalne. Pasażerowie będą mogli zamówić kurs przez aplikację, tak jak dziś korzystają z Ubera czy chińskiego Didi, ale w tym przypadku za kierownicą nie będzie już nikogo. System monitorowania w czasie rzeczywistym oraz sztuczna inteligencja odpowiadają za bezpieczeństwo, a cały ruch jest analizowany w chmurze danych. Dla mieszkańców oznacza to nie tylko wygodę, ale i nowy sposób myślenia o transporcie. Dla reszty świata to sygnał, że era bezzałogowych pojazdów wchodzi w codzienność szybciej, niż się spodziewaliśmy. Jak mówią eksperci, sukces Shenzhen może zapoczątkować globalny trend, w którym autonomiczne robotaksówki staną się równie powszechne jak dziś aplikacje do zamawiania przejazdów. I choć na Zachodzie wciąż trwa debata o bezpieczeństwie i regulacjach, w Chinach właśnie ruszyła pierwsza prawdziwa flota samochodów przyszłości. To już nie eksperyment, to rzeczywistość, w której kierownica przestaje być potrzebna, a miasto samo zaczyna się poruszać.
Banki pod lupą sztucznej inteligencji. Nadchodzi era regulowanego algorytmu. Świat finansów wchodzi w nową epokę. Epokę, w której decyzje o kredytach, inwestycjach i ryzyku coraz częściej podejmuje nie człowiek, a sztuczna inteligencja. To właśnie dlatego regulatorzy finansowi z całego świata zaczynają przyglądać się uważnie, jak algorytmy wpływają na rynki, na klientów i na stabilność systemu. Brytyjski Urząd Nadzoru Finansowego, czyli Financial Conduct Authority, ogłosił niedawno zakończenie szerokich konsultacji dotyczących tak zwanego A I Live Testing, programu, który ma wprowadzić regularne testy systemów sztucznej inteligencji w sektorze bankowym i inwestycyjnym. Chodzi o to, by każda decyzja podejmowana przez algorytm była nie tylko szybka i efektywna, ale też przejrzysta, uczciwa i bezpieczna dla użytkownika. Coraz więcej instytucji finansowych korzysta dziś z uczenia maszynowego, by analizować ogromne ilości danych, wykrywać próby oszustw czy przewidywać zachowania klientów. Ale to, co jeszcze niedawno było innowacją, teraz stało się wyzwaniem, bo jeśli sztuczna inteligencja może decydować o tym, kto dostanie kredyt, a kto zostanie odrzucony, to kto odpowiada za ewentualne błędy? Eksperci ostrzegają, że bez jasnych zasad możemy wpaść w pułapkę algorytmicznej nierówności, w której maszyna zaczyna faworyzować jednych użytkowników, a innych eliminować w sposób niezrozumiały nawet dla twórców systemu. Regulatorzy z Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej zaczynają więc działać wspólnie, by stworzyć jednolite standardy testowania modeli sztucznej inteligencji w finansach. Pojawia się pomysł regularnych audytów algorytmów podobnych do badań sprawozdań finansowych, które dziś przechodzą banki. Cel jest jasny: zachować zaufanie do sektora finansowego w świecie, w którym człowieka coraz częściej zastępuje kod. Bo przyszłość pieniądza to nie tylko kryptowaluty i blockchain, to także inteligentne systemy, które potrafią przewidzieć ruch rynku szybciej niż mrugniemy okiem. I właśnie dlatego regulatorzy mówią dziś jednym głosem: sztuczna inteligencja w finansach musi być nie tylko mądra, ale przede wszystkim odpowiedzialna. Sztuczna inteligencja na froncie Pacyfiku. Pentagon buduje cyfrową tarczę obronną. Stany Zjednoczone wchodzą w nowy etap cyfrowej strategii wojskowej. Departament Obrony ogłosił, że sztuczna inteligencja stanie się kluczowym elementem budowy tak zwanego Mission Network as a Service, ogromnego systemu łączącego wojska amerykańskie działające w rejonie Indo-Pacyfiku. Celem jest stworzenie sieci, która będzie reagować szybciej niż człowiek, analizując dane, przewidując zagrożenia i automatycznie podejmując decyzje w czasie rzeczywistym. To nie science fiction, a realny projekt o strategicznym znaczeniu. Region Indo-Pacyfiku, obejmujący między innymi Japonię, Australię i Filipiny, jest dziś jednym z najważniejszych obszarów rywalizacji technologicznej i militarnej między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Pentagon chce, by sztuczna inteligencja była tam nie tylko wsparciem dla żołnierzy, ale wręcz nowym centrum dowodzenia.
Cyfrowym mózgiem operacji wojskowych. Według planów system A I ma łączyć dane z satelitów, radarów, dronów, a nawet czujników rozmieszczonych na okrętach i bazach lądowych. Zamiast ręcznego przetwarzania informacji przez setki analityków, decyzje będą podejmowane błyskawicznie przez algorytmy uczące się w czasie rzeczywistym. Takie rozwiązanie ma skrócić czas reakcji z godzin do sekund i pozwolić wojsku przewidywać ruchy przeciwnika jeszcze zanim dojdzie do konfrontacji. W praktyce to budowa cyfrowej tarczy, która może zdecydować o przewadze technologicznej Stanów Zjednoczonych w nadchodzącej dekadzie. Projekt to także część szerszej transformacji, w której Pentagon stawia na automatyzację i współpracę człowieka z maszyną. Sztuczna inteligencja ma nie tylko analizować pole walki, ale też wspierać logistykę, cyberbezpieczeństwo i planowanie misji. Eksperci ostrzegają jednak, że taka technologia to miecz obosieczny. Każda przewaga może zostać szybko skopiowana lub zneutralizowana. Dlatego Amerykanie inwestują równocześnie w zabezpieczenia przed atakami na własne algorytmy i sieci. Wojna przyszłości nie będzie toczyć się wyłącznie na ziemi, morzu i w powietrzu. Jej najważniejsze bitwy rozegrają się w sferze danych. Tam, gdzie zwycięża ten, kto pierwszy zrozumie, co robi przeciwnik. A sztuczna inteligencja ma być właśnie tym żołnierzem, który nigdy nie śpi. Rewolucja w muzyce, sztuczna inteligencja legalnie komponuje z Universal Music. To może być przełomowy moment dla całej branży muzycznej. Gigant fonograficzny Universal Music Group zawarł porozumienie z twórcami platformy Udio, specjalizującej się w generowaniu muzyki przez sztuczną inteligencję. Zakończyło to długie miesiące sporów prawnych o prawa autorskie i otworzyło drogę do nowej ery muzyki tworzonej przez algorytmy, ale z błogosławieństwem artystów. Dotychczas relacja między wielkimi wytwórniami a firmami rozwijającymi sztuczną inteligencję była napięta. Universal, podobnie jak wielu artystów, zarzucał platformom treningowym, że ich modele uczą się na muzyce prawdziwych wykonawców, bez zgody i bez wynagrodzenia. Udio, podobnie jak inne narzędzia generatywne, potrafiło tworzyć utwory brzmiące jak dzieła znanych muzyków, co wywołało prawdziwą burzę w świecie show biznesu. Teraz jednak sytuacja się zmienia. Zawarte porozumienie zakłada, że Udio będzie legalnie korzystać z wybranych katalogów Universal Music, by trenować swoje modele, a w zamian wytwórnia i artyści otrzymają udział w przychodach zgenerowanej muzyki. To pierwszy tak duży przypadek, gdy przemysł muzyczny oficjalnie wchodzi w sojusz ze sztuczną inteligencją, zamiast z nią walczyć. Dzięki temu twórcy mogą nie tylko chronić swoje prawa, ale też wykorzystać nowe możliwości. Artyści zyskują dostęp do narzędzi, które pozwalają eksperymentować z dźwiękiem, rytmem i wokalem w sposób wcześniej niemożliwy. Udio ma pomóc im w komponowaniu, aranżacji i tworzeniu nowych wersji istniejących piosenek. Wszystko z zachowaniem pełnej transparentności. Eksperci przewidują, że w ciągu najbliższych lat muzyka generowana przez sztuczną inteligencję stanie się jednym z głównych nurtów przemysłu rozrywkowego.
To już nie tylko ciekawostka dla pasjonatów technologii, ale realny biznes, w którym twórcy, wytwórnie i algorytmy pracują ramię w ramię. Universal Music i Udio pokazują, że zamiast bać się sztucznej inteligencji, można ją okiełznać i zamienić w źródło nowych hitów. A to może być początek epoki, w której piosenki nie tylko śpiewają ludzie, ale też ich cyfrowe alter ego. Sztuczna inteligencja ratuje planetę. A I zmniejsza zużycie energii nawet o połowę. Nowy raport Międzynarodowej Agencji Energii Odnawialnej pokazuje, że sztuczna inteligencja może stać się jednym z najpotężniejszych narzędzi w walce z kryzysem klimatycznym. Według analiz inteligentne systemy potrafią ograniczyć zużycie energii w przemyśle, budynkach i transporcie nawet o kilkadziesiąt procent, w niektórych przypadkach nawet o połowę. Jak to możliwe? A I potrafi analizować dane z tysięcy czujników, przewidywać zapotrzebowanie na energię i automatycznie dostosowywać pracę urządzeń, aby zmniejszyć marnotrawstwo. W fabrykach może zarządzać całymi liniami produkcyjnymi, w budynkach regulować ogrzewanie, oświetlenie i klimatyzację, a w energetyce sterować przepływem prądu tak, by każda kilowatogodzina była wykorzystana maksymalnie efektywnie. Agencja IRENA podkreśla, że to właśnie połączenie odnawialnych źródeł energii i sztucznej inteligencji może stać się kluczem do osiągnięcia globalnych celów klimatycznych. Dzięki algorytmom uczenia maszynowego możliwe jest przewidywanie, kiedy wiatraki wytworzą najwięcej prądu albo kiedy słońce dostarczy najwięcej energii, co pozwala optymalnie zarządzać sieciami elektrycznymi. Nie chodzi jednak tylko o oszczędności. A I potrafi też wykrywać awarie, przewidywać zapotrzebowanie na energię w miastach i wspierać rozwój tak zwanych inteligentnych sieci, które potrafią same równoważyć obciążenie. W efekcie zmniejsza się emisja dwutlenku węgla, a infrastruktura staje się bardziej odporna na zmiany klimatyczne i przerwy w dostawie energii. Raport ostrzega jednak, że aby w pełni wykorzystać ten potencjał, rządy i firmy muszą inwestować w cyfrową infrastrukturę i bezpieczne przetwarzanie danych. W przeciwnym razie rozwój A I może pochłaniać więcej energii niż oszczędza. Eksperci z IRENA są jednak optymistami. Ich zdaniem sztuczna inteligencja stanie się jednym z filarów zielonej transformacji, bo jeśli dobrze ją wykorzystamy, to nie tylko zmniejszy nasze rachunki za prąd, ale też pozwoli planecie dosłownie odetchnąć. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata sztucznej inteligencji i pomóc nam rozwijać ten kanał, zachęcam do subskrypcji i komentowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.